Siemła!
No ja mam zacząć, to jest mój kanał, nie twój.
No bez, nie, no bez sensu!
No to on musi
Nie no, nie
No jest
zacząć.
możesz tak.
git!
Jak on powie i Rysiek, to ty wjeżdżasz. Od nowa.
Ja.
Od nowa, bo to tuchet.
Siemanko, witajcie. Dzisiaj omówimy mecz Fame kontra INVIL z przeróżnych perspektyw, czyli tutaj mamy Lucky'ego Blasta z INVIL oraz nadchodzącego właśnie
Elo, Ryśka.
Ryśka z Fame'u. Czyli tak naprawdę mamy takie oko dwóch graczy z Fame'u i jednego z INVIL, dlatego postaramy się to zrobić w dosyć taki ciekawy sposób i atrakcyjny dla was, czyli przedstawić mniej więcej to, co się <laughs> działo w trakcie naszych gier. No i lecimy z pierwszą bitewką. Mapa Piaszczysta Rzeka. Fame kontra INVIL. Finał finałów. Zaczynamy po line-upach chyba, co?
No tak, no tutaj żadnej jakiegoś zaskoczenia nie ma, bo przeważają te chieftainy i z tej nowej mety te CS-y wjechały też do gry. Jest też duża ilość oczywiście ebrów, bo na tej mapie otwartej to jest standard. No i oczywiście też artyleria, nie? Występuje, bo jednak wy chyba broniliście w tej pierwszej rundzie. Także te dwie arty jak najbardziej były wam potrzebne, aczkolwiek my graliśmy chyba na jedną.
Nie, to chyba wy broniliście. Bo przypomnijmy, że na Piaszczystej Rzece to była jedna mapa, gdzie zamieniły się kapy.
Aha, tak, my zmieniliśmy teraz.
Że teraz prawa strona jest stroną atakującą, a lewa strona jest stroną broniącą.
Tak, i wy prawdopodobnie wzięliście te dwie arty, jakbyśmy chcieli się gdzieś tam uwalić i analkę zrobić, tak zwaną, czyli się skampić, tak? Prawdopodobnie taki był mniej więcej plan.
Czekaj, puśćmy tu was.
No na razie jakiś taki standardowy opening, EBR lewo, EBR prawo. Wy macie te CS-y, co trochę sugeruje, że będziecie tą górną część mapy chcieli. Wszystko jest na spocie mniej więcej. Rysiek tutaj walczy z Piotrem. Ja muszę uciekać z tamtej flanki, bo wy przejmujecie to CS-ami.
No. Warto dodać, że pewnie niektórzy z was mogą się zastanawiać, czemu nie pojechałem tam do dołu, tą tak zwaną kaczkę, tylko dlatego, że jak możecie zobaczyć, INVIL ma 3 ebery, no i nie mogą sobie pozwolić na to, żeby grać agresywnie. Jak zobaczyłem, że Piotrek podjechał tak właśnie agresywnie, to cały czas próbowałem się tutaj wychylić, żeby spotować chieftainy, czy właśnie czy jakiś drugi eber nie podjeżdża.
No, nasz pomysł na tą mapę był taki, aby właśnie przejąć tą linię K i gdy zaczęliśmy, że gracie tego takiego splita, w sensie przejmujecie też górę, no to chcieliśmy przede wszystkim zająć tą linię K, no i powoli tam podjeżdżamy chieftainami, jednak wy też tutaj podjeżdżacie chieftainami, no i będzie to jakby taka oldschoolowa bitwa wokół tej linii K za niedługo, nie?
No tak, my pamiętam, że graliśmy chyba podobną taktykę już we wcześniejszym meczu, dlatego też to troszeczkę zmieniliśmy, bo też już te taktyki były wymyślane na kolanie. No i tutaj właśnie podjechaliśmy tymi chieftainami, chyba pamiętam, z tego co pamiętam, to było właśnie się spodziewaliśmy, że wy to wjedziecie w nas i chcieliśmy tutaj ustawić taką kampę ala, takiego trapa, ale jak widać tutaj te wasze czołgi stały strasznie dużo na swoim respie i to nam jakby uniemożliwiło tutaj dalszy wjazd tymi CS-ami.
No tak naprawdę to mamy dwie artylerie, wy macie jedną i na takiej powiedzmy wymianie czy coś, no to powinniśmy wygrywać przy takiej pasywnej grze, co nie? Dlatego na razie to tak wszystko na spokojnie wygląda i nie chcemy nic zajmować. Bardziej skupiamy się na tym, aby zająć tą linię K, bo ona będzie kluczowa, to jakby naprawdę jest kluczowa na tej mapie.
Właśnie jak teraz wspomniałeś, Blast, wy tu próbowaliście jakiegoś trapa zrobić, a ja przez to tutaj próbowałem się wychylać i sprawdzić, czy tutaj stoicie. Co prawda powinien robić to Dakilzor, bo tam może się wychylać Chieftainem i sprawdzać to na wieżę. By dostawał jedną peskę od artylerii raz na 30 sekund, ale no nie mieliśmy spota i ja przez to tutaj zaraz popełnię błąd.
No i też ja tutaj niepotrzebnie się tak wychylałem, bo chciałem cię skontrować, jakąś pestkę ci za to oddać, ale no te dwie arty to jednak jest duża, duża różnica i tutaj no ten twój błąd, ale ja dostałem od tej arty i powinienem mieć trochę więcej HP, niepotrzebnie się tutaj na początku wychylałem, razem na pewno z Józkiem, bo Józek powinien stać z tyłu, a ja powinienem być tą jedną osobą, która się wychyla.
No właśnie. No. No.
No i trochę tutaj te HP zostało u nas utracone i to nie jest nigdy dobre, żeby się wychylać w podobny sposób, jeżeli przeciwnik ma dwie arty.
O, właśnie Dakilzor powinien stać cały czas w ten sposób i wtedy was spotnął, jak jechaliście. Bo was spotnąłem tylko dwa Chieftainy, a potem reszta tam dojechała.
A tutaj jeszcze, żeby wyjaśnić, no to Lucky Blast to jest inaczej Glacyni Zakolini na tym turnieju, jeżeli ktoś by nie wiedział. No i też my powoli te medy rotujemy wokół tej linii K i będziemy starali się walczyć właśnie o to, ale no na razie to tak naprawdę nic się nie dzieje, tylko są jakieś zmiany artylerii. Wy podjeżdżacie teraz CS-ami.
Tak, nasze CS-y tutaj przyjechały, żeby wjechać wam w tą kaczkę od tyłu. Zostawiliśmy sobie te chieftainy agresywnie na waszym kapie, żeby mogły was obijać w plecy. No i co, podjeżdżamy tutaj. Fakt faktem byliśmy troszeczkę obici już przez to, że dostaliśmy od tej arty. Tutaj Józek myślę, że nie powinien już tak agresywnie jechać, aczkolwiek on chyba zajmie tam defensywną taką pozycję. Ja jak widzicie tutaj jestem jakby poniżej, jestem mega z tyłu, bo miałem ten low HP i nie chciałem tracić lufy. No i tutaj ładnie was wyciągnęliśmy, wy jakby nie spodziewaliście się chyba tego ostrego wjazdu, bo mieliście tu 907 z tyłu na coverze. I tutaj właśnie bardzo dobrze jakby zatrzymaliśmy się i wyciągnęliśmy sobie te chieftainy, nie wjeżdżaliśmy tam dalej, bo wjazd tam dalej skończyłby się prawdopodobnie tym, żebyśmy przegrali tą rundę dostając od tych 907. No i tutaj poczekamy na spokojnie, sobie wyciągniemy te wasze dwa czołgi, a wy chyba zaraz będziecie to repuszować. O właśnie, to jest chyba ten repush.
No i to jest ten repush, który jest totalnie źle zorganizowany, plus ja teraz też popełniam duży błąd, bo zginąłem. I ogólnie to nie było za bardzo info o tym wszystkim. W sensie zrobiliście to tak bez spota, sprytnie wjechaliście, skasowaliście czołgi, macie przewagę z lufami, ale nadal mamy przewagę z HP. No i musimy kończyć te lufy, aby... Możemy jeszcze do tego wrócić, ale no macie całkiem sporą przewagę, jeżeli chodzi o te lufy, nie?
No tak, wy macie dużo tego HP na tych czołgach, które stoją tam na waszym kapie, no i też tutaj jak wjechaliście, mega myślę spóźnieni jednak.
No i są totalnie poza bitwą.
No i tutaj jak już wjeżdżaliście, to strasznie się zamknęliście. Także no Ja tutaj chyba zginę za chwilę, o właśnie, ja tam jestem jeszcze na Amoraku. Myślę, że powinienem zjechać podobnie jak Józek, tam błąd popełniłem, nie powinienem tak wysoko stać. Bym prawdopodobnie to przeżył.
Ogólnie to tak naprawdę to ta runda, no, jest bardzo wyrównana mimo wszystko, bo kwestia, nie wiem, jakiegoś lepszego, no kilku strzałów i to może pójść w drugą stronę, nie?
No, też kwestia tego, że my takie pojedyncze błędy robiliśmy, ale to wiadomo, każda drużyna robi błędy, a w tej akurat ja i Kamil, dwa czołgi, które miały duże znaczenie w tej bitwie, bo jakbyśmy wjechali wam na plecy, pokończyli te lufy, to by to zupełnie inaczej wyglądało.
A tutaj ten reaction i ten właśnie Hilary bodajże, co stoją na respie, myślę, że to totalnie jakby bez sensu było to, co oni zrobili. Jakby moim zdaniem jeszcze jakby dojechali, wy spuszowalibyście tymi wszystkimi czołgami, to ta bitwa mogłaby inaczej wyglądać.
Jakby dojechali, no nie? No.
I tutaj właśnie ten reaction podjeżdża na Kecaja, żeby prawdopodobnie spotować go pod artę. Wy dalej macie te dwie arty, to nie było jeszcze takie wygrane dla nas, bo niby mieliśmy tą przewagę luf, ale no te arty są jednak znaczące, jeśli chodzi o taką wymianę. No i tutaj wydaje mi, tutaj właśnie był call, żeby ten łokieć dojechał i tego reactiona jak najszybciej tutaj pokonać, ponieważ jakby ta arta wasza mogła wam jeszcze ugrać tą bitwę, bo nie mielibyśmy na tyle HP. No i tutaj dobre TPS tutaj od łokcia. No i Kecaj sobie skończy tego reactiona, no i jakby da nam to możliwość pojechania dalej, nie? I jakby otworzenia sobie linii K.
No w tym momencie to jest po grze, to już jest 1-0 dla was, no dwie arty, jeden chieftain kontra też. Jeszcze wy się bronicie, no to nie ma o czym gadać tak naprawdę, nie?
No tak, zwłaszcza to też właśnie się bronimy, a wy też tam mieliście tyle HP, to też wam utrudniło, nie? Bo jakby mieliśmy dużą ilość tych luf. Tylko ten reaction no musiał paść, żeby ta wasza arta za bardzo nie podziałała, nie? Tutaj też Sokar fajnie zagrał, bo cały czas odciągał tego Hilarego.
No w tej rundzie to my mieliśmy zdecydowanie trochę zły split, w sensie za dużo czołgów poza bitwą było, no i też kilka błędów indywidualnych. Ja nie ukrywam, że zagrałem tą rundę słabo, bo chciałem tam na początku wjechać, a potem się już nie dało, bo wszyscy popadali, musiałem uciekać, potem znowu chciałem wjechać i zginąłem od dwóch EBR-ów. Akurat ja osobiście tą rundę zagrałem bardzo źle.
No, ja tak samo. Grałem początek dobrze, do momentu, gdy nie zebrałem tych dwóch pestek, bo potem musiałem zacząć grać defensywnie i przez to dostałem potem snapa od tego.
No dobra, lecimy z kolejną rundą, bo tutaj nic ciekawego innego nie będzie.
W tej bitwie to jakby w ogóle nie mieliśmy jakiegoś planu na tą grę. Dosyć dziwnie to zagraliśmy bez żadnego planu i tak dalej. To zresztą za chwilę zobaczycie też, po naszych ruchach, bez większego pomysłu. Myślę, że jakbyśmy zrobili tutaj coś innego, bo mieliśmy taką jakby inny pomysł na tą grę, żeby pojechać w górę, no to myślę, że wtedy o wiele lepiej by ta bitwa wyglądała, zwłaszcza, że wy, z tego co pamiętam, chyba totalnie tą górę odpuściliście i zostawiliście sobie chyba tylko jeden czołg na kapie i wszystko mieliście na tej linii K.
Ale nie spoileruj, nie spoileruj, kolego.
Tutaj żaden spoiler, no.
Spoiler, spoiler.
Z tego co pamiętam, to tak jak ten, tak jak to wyglądało. Bo tutaj widać, mamy tą górę zajętą, ale
No.
A czemu tutaj tam właśnie Sokar nie jechał przy czerwonej linii? Przez to, że właśnie spotnąłem tego CS-a, potem zacząłem spotować cały czas linię A.
A nie wiem, wiesz? Możliwe, że tam... Nie wiem w sumie, jak to się stało, że ty go spotnąłeś.
No bo on pojechał właśnie, on nie jechał przy czerwonej, on jechał na początku pod środek i odbił tam do prawej.
No tak, ale to też jest, wiesz, raczej obvious, że jak bierzemy te CS-y, że tutaj przyjedziemy, nie?
Ale... No. No. Ale znowu macie...
Zwłaszcza, że...
Znowu mieliście trzy ebry i znowu musieliśmy z Kamilem zagrać tak bardziej defensywnie, bo...
No tak, właśnie w tych ebrach chodzi o to, że jak się jedzie ebrami we dwóch na jednego, bo wy mieliście dwa, to byliście jakby totalnie...
No.
No nie mieliście tej informacji takiej, bo nie mogliście się za bardzo wychylać. Tutaj wam oddaliśmy tą linię K, to już wtedy mogłeś sobie, Kamil, zająć agresywniejsze pozycje. I co? I wy kampicie i tutaj widać tą taką no, analkę. Zostawicie chyba sobie ten jeden czołg tylko na bazie. Tam Rysiek, ty chyba tylko jeździłeś tą linię A, spotowałeś.
No i cały czas spotowałem właśnie...
No, my to jakby gramy wokół właśnie tej linii K, powiedzmy, bo nam daliśmy i nie chcemy wam jej za wszelką cenę oddać, a przy okazji też kap nie jest za bardzo problemem, bo z tych pozycji na F1 możemy coverować ładnie. Mamy też dwie arty do zbicia, no i ogólnie ciężko wydaje mi się, że jak już my mamy takie pozycje, abyście mogli cokolwiek sensownego zrobić.
No tak, tutaj właśnie też już brakło tego pomysłu. Jak widać tam na tej linii K0, ja stałem w tej dziurze i tutaj mieliśmy taki plan, żeby podjechać tą linią K, ale potem z tego zrezygnowaliśmy, ja znowu wracam do tej dziury i też tutaj Łokieć popełnił błąd, bo on dostał do 382, a na Ebrze, na takiej mapie to HP jest bardzo ważne.
W sumie? A ja teraz dopiero to widzę, jak stoi Piotr. Ja nawet o tym nie wiedziałem. On <laughs> jest w tym mieście, a ja się z nim mijam i zajmuję tam taką pozycję, aby to spotować. W sumie to chyba to jest moment, gdzie moglibyśmy pokazać na przykład moją powtórkę, mi się wydaje. Bo jest dosyć ciekawa.
Tak, myślę, że to jest spoko i
I to jest moment, gdzie zajmuję sobie ten krzak i w sumie Piotr był, gdzie był dokładnie Piotr? On był gdzieś tutaj, tak?
no te budynki cię zasłaniają.
Ale to jest w ogóle komiczne trochę.
Ja pierniczę.
Tutaj za to, jeżeli Piotrek by stał w trochę innym krzaku, to Kamil mógłby za to zejść.
No.
Także to jest, na tych ebrach to jest mega takie granie pod to, czy się ma farta w niektórych sytuacjach. No i tutaj Kamil spotował nam całą tą rotację.
O kurde, ty aż tak podjechałeś? A to...
Mega riski. No i tutaj
No, ja w ogóle nie widzę.
No i spotkałem Chieftaina.
właśnie to był ten problem, nie?
No.
I teraz my wiemy wszystko dokładnie, w sensie ile czołgów zrotuje na linię K, ile potrzebujemy, a ile będzie rotować na górze. No i wy też o tym wiecie. My na
Nie zasłaniaj ust łapą.
TS-ie jak mówiliśmy, to w sensie wielokrotnie u nas było, że prędzej czy później pojadą EBR-y po mnie, żeby mnie wyczyścić, bo nie możecie mieć w sensie mnie, który spotuje wasze rotacje, nie?
I przesuń się trochę w prawo. O, git.
Tak.
To było też dla nas oczywiste, że wy pojedziecie EBR-ami, żeby wyczyścić moją pozycję. I to gadaliśmy o tym cały czas.
Znaczy my wiedzieliśmy, że nawet tutaj jesteś, nie? I tylko tutaj zaraz będzie ten moment.
No tak, no musiałem gdzieś być tutaj.
Tak, i tutaj nawet wtedy nam już Monster powiedział, że ty, bo on to sprawdzał specjalnie, w którym jesteś krzaku i było wiadomo, że jesteś tutaj i z tego co wiem, zaraz powinna być taka sytuacja, ten domek tutaj ci dużo dał z prawej strony, bo tak naprawdę byś tutaj mógł dostać ostry przestrzał, nawet blindy.
O, i spotkałem Monstera. No.
I za chwilę powinna być sytuacja właśnie, że jak widać tutaj blinduje cię centy, próbuje w jakieś krzaki. Teraz będzie ten moment, w którym właśnie będziemy to czyścić, bo wiedzieliśmy, że jakby uniemożliwiasz nam jakąkolwiek rotację, a w ataku no to jest mega znaczące, bo nie możemy wtedy na przykład zrotować do góry, nie możemy zrotować do dołu.
No Kamil już odpalił tryb do ucieczki.
Więc ta pozycja wam naprawdę dużo dała i Imo wygrała grę w pewnym momencie. Bo nie dość, że zobaczcie jak ten czas leci, dużo czasu straciliśmy na to.
No właśnie, Kamil tutaj dużo czasu kupił, bo wy byliście tak naprawdę zamknięci w jednym miejscu i nie mogliście nic.
I tak, i to właśnie przez to nie brakło nam pomysłu, bo mieliśmy pomysł, żeby właśnie zrotować, no i tutaj widzicie zresztą, wszystko to widać, nie?
No.
I w tym momencie już jakby to, co my mieliśmy zaplanowane, jest jakby minus, nie?
O.
Tutaj Monster próbował cię znaleźć, no i niby cię znalazł, ale te budynki bardzo dużo ci dały, też tutaj dingają się od ciebie. Dwa dingi były, to też dużo znaczyło. I Piotrek tutaj już wyjechał, żeby cię skończyć. I liczył na to, że ktoś mu pomoże, ale tutaj no bardzo dużo tych budynków, ciężko było złapać przestrzał.
No i Piotr zginął. I teraz ja myślałem, że przeżyłem, ale jednak nie przeżyłem, bo artyleria zrobiła swoje.
No tak,
A to pamiętam, Kamil tam mówi, że jest wszystko git, a nagle... A nie, jednak nie.
no w pewnym momencie było właśnie tak, że byliśmy jakby źli na to, że ty nie zginąłeś, ale ty po chwili padłeś.
<laughs> Tak było.
No i jakby byłoby to 1 do 1 plus, ale problem był taki, że wy to broniliście i my już mieliśmy naprawdę mało czasu na jakiekolwiek rotacje. No i też no, to było jakby na waszą korzyść ta wymiana, zwłaszcza że Monster też dosyć sporo HP stracił, także my mieliśmy już dwa ebery praktycznie na hita, a tutaj Rysiek miał cały czas to full HP. No i wszystko spotował, nie?
No i 4 minuty do końca i nadal jeżeli chodzi o pozycję, to nic tak naprawdę nie macie zajęte, co może nam jakoś zagrozić. Dopiero teraz jedziecie tym środkiem.
Tak, to już był taki puls rozpaczy, bo jakby no nie mieliśmy czasu, żeby pojechać wszystkim do góry, nie mieliśmy czasu, żeby tutaj na dół pojechać.
No.
No i stwierdziliśmy, że pojedziemy tym środkiem. Tutaj Reaction miał bardzo dobrą pozycję na to. Myślę, że zrobił dużo damage'a z tej pozycji, zwłaszcza że wszyscy go ominęli.
Zaraz możemy to sprawdzić.
No tak naprawdę to ta gra już jest, no to jest koniec, nie? W sensie musi się coś naprawdę odwalić z naszej strony, abyśmy tą rundę przegrali.
No byśmy musieli chyba nie przebijać pestek albo oddać górną część mapy, na przykład jakiś misplay z mojej strony albo STBK. A tam właśnie ze STB-kiem podaliśmy tam Józka i chyba Łokcia, tak?
Tak, to widać było od początku, że ten plan na grę już no, nie istniał jakby, bo dużo nam przegrała ta bitwa właśnie to, że Kamil miał tą pozycję, także...
Tak. Kolega w czapce to Glacini Zakolini. <laughs>
Jeszcze nie ten poziom, widzowie. No i co? No i tutaj jest koniec w sumie już.
No i 1-1. No i mamy Himmelsdorf 1-1.
Tutaj duża ilość tych esetek z naszej strony.
No właśnie, przez to, że mieliście te...
Znaczy dwie.
A, zaraz jak już się bitwa zacznie.
Aha, bo wtedy graliśmy też z dwoma ebolami. No to też już było coś takiego, że po prostu robiliśmy misz-masz, bo nie mieliśmy tej taktyki i stwierdziliśmy, że weźmiemy dwie ebole, to może coś innego sobie pomyślicie, że na przykład nie zagramy tego samego, nie? A my bodajże zagraliśmy to samo, co w tym poprzednim meczu, tylko że wtedy graliśmy bodajże na E4 esety.
To znaczy, my się nie spodziewaliśmy, że mając dwie sety w składzie, dla nas zagracie pusha heala. Też, no zresztą zaraz będziemy widzieć, jak to będzie.
Tutaj jedziemy wszystkim naokoło, żeby nas żaden czołg nie spotnął. Aczkolwiek myślę, że tam chyba jest spot, tak? Jest spot, no Józek dostał chyba spota, albo jeden czołg, wydaje mi się, że na tej linii A3 ten Chieftain spotnął.
No, ma spota.
A nie, to nie ta bitwa.
I widać zresztą ten czołg już wjeżdża tam, lewy górny róg, jak widzicie, jedzie przez ten, udaje, że jakby nie ma spota, teraz zniknął, już podjeżdża. No i my tu mamy dwa czołgi, tutaj trochę chyba się Monster z Neverem nie dogadali. No i wy cały czas jedziecie na tego heala, nie? Nie spodziewacie się tego, że my jedziemy wszystkim tym chyba tymi torami, ale już tam mamy spota.
Znaczy no dwie ebole są zaświecone i te chieftainy też są zaświecone.
Tak, no już wszystko wiecie i teraz dopiero zaczynacie rotować.
No i mamy i tak na styka, bo tam jeden czołg więcej na chwilę, aby to wygrać.
Znaczy, też wy tutaj zrobiliście błąd na tych torach. Nie wiem czemu, jak już dostaliście spota i wiedzieliście, że nie ma nas na tej stronie, to czemu sobie nie skracaliście od razu od kwadratu D1 na H2? To wam
Tak, to znaczy już to jest tak, to jest to wiadomo, nie?
to 20 sekund wam zajęło, żeby dojechać do linii K i przez to właśnie, no, sytuacja wygląda tak jak...
No tak, to jest, wiesz, to są te momenty w czasie bitwy, że jakby dopiero wiesz to po, nie?
Ale ogółem...
I my już byśmy to inaczej zagrali.
Poczekaj chwilkę. Teraz generalnie w tej sytuacji Fame powinien spuszować linię K, tam gdzie są te cztery chieftainy, ale Dakizer dał calla, żeby spuszować to, co będzie jechało środkiem i to był zły call, ponieważ, no tak, bo my wjechaliśmy tak naprawdę w crossa, a teraz jakbyśmy spuszowali linię K, tam K4, K3, to czołgi z J2, H2 musiałyby podjechać właśnie naokoło przez naszą bazę i by wyjechały pod hilla, więc no wy byście wtedy byli w totalnym crossie, a teraz my jesteśmy w crossie i no tracimy Reactiona i Josepha praktycznie za darmo.
Dużo tutaj straciliście. Tego crossa. Tu było w porządku do pewnego momentu, akurat to jeszcze, tylko ten heal nam też przegrał, to też dużo zmieniło.
No chwilę mieliście przegranego, nie?
I tutaj wjechaliśmy na kapa, myślę, że trochę za późno. I też sprawa tu będzie wyglądała...
Jakbyście wcześniej wjechali, to myśmy na pewno wjechali w te czołgi.
No, to tak.
No tak, ale no właśnie tak wiesz, w pewnym momencie już tego reactiona mogliśmy wcześniej wjechać.
No raczej Reaction tam w ogóle nie powinien się znaleźć, ale no.
I tak, no to akurat fakt, ale tutaj no staliśmy na tym kapie i tak naprawdę mogliśmy wygrać tą grę, Gdyby Mumek, tutaj ten z lewej strony, fakt faktem miał mało HP, ale był moment, w którym on mógł tu przejechać na kapa i gdyby nas zasłonił, to byśmy wygrali tą bitwę przez kapa, bo chyba brakły nam 2 sekundy albo 1 sekunda.
No. I zasłonić, no. No ja zbiłem Kecaja bodajże w ostatniej sekundzie, jeśli się nie mylę.
Tak, tutaj Szokisz w ogóle sfejkował fajnie, że on, bo pestek nie miał. I tutaj w tym momencie, gdy Mumek dojechał na kapa, to byśmy to wygrali.
A nie. Kecaj już był zbity.
Bo nie miałby kto z tego zdekapować, bo Kecaja to zdekapowali, to fakt, ale on nas tu zasłaniał, nie? Widzicie, gdyby tutaj był Mumek i potem po bitwie właśnie byliśmy trochę właśnie źli na to, że strollowaliśmy tak naprawdę tą bitwę, bo no Mumek jakby dojechał wcześniej na kapa, byśmy to skapowali.
No.
A tutaj no już nic jakby nie możemy zrobić, mamy za dużą stratę HP. No i co? No i po prostu padamy i było 2-1 dla was w tym momencie. Także no tutaj troll z naszej strony poszedł troll z waszej strony, więc to jest taka gra błędów i kto większy błąd popełni.
No. Właśnie.
Myślę, że
Ale też inna sprawa, tak jak wam powiedziałem, te 15 sekund, które by się zaoszczędzili na linii 1-2, to prawdopodobnie to by się inaczej skończyło, gdybyśmy my podjęli taką decyzję, jaką podjęliśmy.
no tak, my już jakby mamy to w głowie i też to jest, wiesz, też nie graliśmy jakoś dużo sparingu, żeby, bo nie możemy być przygotowani na każdą ewentualność.
No. No.
No i też te braki chyba sparingowe po prostu stwierdziły, że mieliśmy czasami jakieś gorsze reakcje, bądź też trochę późniejsze.
No tu.
No i dobra, jest 2-1 dla nas, kolejny Himmelsdorf.